Jak najłatwiej scharakteryzować Grudziądz przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku? Twierdza, przemysł, ale też bujna zieleń. Nazywam się Artur Dobiegała i zapraszam na wspólne odkrywanie Grudziądza. Dwa ostatnie określenia wydają się być przeciwstawne. Okazuje się jednak, że jedno może wynikać z drugiego, ale po kolei. Gwałtowne uprzemysłowienie, które ogarnęło Europę w dziewiętnastym wieku, doprowadziło do wielkiego napływu ludności wiejskiej. Miasta zaczęły pękać w szwach, a warunki higieniczne i szeroko pojęty standard życia, łagodnie mówiąc, pozostawiały wiele do życzenia. Pierwszą wielką fabryką, która powstała w Grudziądzu, była założona w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim odlewnia Herzfelda i Wiktoriusa. Mniej więcej w tym samym czasie nad niedolą zabiedzonych mieszkańców uprzemysłowionych miast pochylił się doktor Daniel Schreber. Wpadł na pomysł, że w jego rodzinnym Lipsku powinny być miejsca, gdzie w towarzystwie rodziny i przyjaciół na świeżym powietrzu da się miło spędzić czas. W wielkim skrócie można powiedzieć, że to właśnie wtedy zaczęła się krystalizować idea ogródków działkowych, do dziś nazywanych w Niemczech ogrodami Schrebera. U schyłku dziewiętnastego wieku również Grudziądz doczekał się swojego doktora. Mowa o panu Jalkowskim, który założył Towarzystwo Naturalnego Sposobu Życia. Naturalny sposób życia, zgodnie z definicją doktora, polegał na zażywaniu kąpieli słonecznych, leżakowaniu i gimnastyce. Pluskano się również w wannach wypełnionych mułem torfowym. Sceptycy mieli pożywkę do żartów, a oburzenie szerszych mas mieszczańskich budził fakt, że większość tych aktywności podejmowano w dość skromnych jak na epokę strojach. Z początku nikt nawet nie myślał o pomidorach, marchewce i rzodkiewkach, ale i na to przyszedł czas. Już po śmierci doktora ogrody przeniosły się w to miejsce, a teren podzielono między członków towarzystwa, oddając w ich użytkowanie małe poletka uprawne. Co ciekawe, ulica Parkowa nosiła wówczas imię Wiktoriusa, tego samego, który był współfundatorem pierwszej wielkiej fabryki. Grudziądzkie ogrody powstały w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym i uznawane są za najstarsze działki w naszym kraju. Trudno wyobrazić sobie działkę bez zadbanego trawnika. No właśnie, co trzeba zrobić, żeby mieć zadbany trawnik?
No, jeżeli mamy trawnik, no to niestety musimy się liczyć z tym, że w jakiś sposób musimy go kosić. Coraz popularniejsze są roboty koszące, urządzenia, które Są urządzeniami akumulatorowymi, które nie wytwarzają dużego hałasu, przy tym są bezpieczne dla środowiska. Takie urządzenia są adresowane do ogrodów mniej więcej od trzystu metrów do nawet pięciu tysięcy metrów.
A co z takimi naprawdę ogromnymi powierzchniami? Z czego wtedy wówczas najlepiej skorzystać?
Najczęściej klienci decydują się na kosiarki samojezdne, tak zwane traktorki ogrodowe. Przy większych powierzchniach gro klientów wybiera właśnie tą formę do, do koszenia swojego trawnika.
Taki traktorek, gdyby jeszcze miał przyczepkę, mógłby zagrać w hollywoodzkim hicie. W niejednym hicie zagrał natomiast urodzony w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym w kamienicy przy dzisiejszej ulicy Wybickiego pięć Leo Herbert Weiss. Aktor mieszkał w Grudziądzu zaledwie kilkanaście lat, po czym przeniósł się wraz z rodzicami do Anglii, gdzie dorastał. Tam zmienił nazwisko na White. W Anglii dostrzeżono jego talent, co pozwoliło wyjechać mu do Stanów Zjednoczonych i zrobić karierę u boku największych gwiazd ówczesnego kina. No właśnie, u boku i w cieniu, ponieważ całe życie White grał role drugo, a nawet trzecioplanowe. Za to gdyby policzyć wszystkie jego występy, mniejszych kreacji i epizodów byłoby ponad czterysta. Niektórzy są nawet zdania, że mógł zagrać, uwaga, nawet w dwóch tysiącach filmów. To o tyle możliwe, że czasami były to role tak maleńkie, że nawet nie pojawiał się w napisach. Imponująca jest nie tylko liczba tytułów, ale też ich jakość. Leo White, grudziądzki Żyd i syn kuśnierza, zagrał w takich filmach jak Dyktator, Casablanca i Arszenik i Stare Koronki. Przyjaźnił się z Chaplinem, a pracował nie tylko z nim, ale też z Marleną Dietrich, Gretą Garbo, Ronaldem Reaganem czy Humphreyem Bogartem. Dlaczego rasowy statysta nie został gwiazdą wielkiego formatu? Biografowie sądzą, że to przez brak zębów, które stracił zresztą na planie. I nawet zębów pozbył się po hollywoodzku, bo wybił mu je samochód, który go przygniótł. Komplet zębów mieli natomiast bohaterowie pierwszego w dziejach miasta filmu dokumentalnego. W roku tysiąc dziewięćset dwunastym nakręcono bowiem materiał pod dźwięcznym tytułem Szkoła dla psów policyjnych w Grudziądzu. To dobre miejsce, by wyprowadzić psa, może więc zrobimy casting do sequela. Sceneria też nadaje się na film, ponieważ roztacza się stąd piękny widok na miasto. A do tego lasy i sąsiedztwo Cytadeli. Nic więc dziwnego, że w okolicy powstaje coraz więcej domów, tak jak to osiedle tu przy ulicy Mieszka Pierwszego. Ten zakątek ma jeszcze jeden atut. Jest doskonale skomunikowany z całą resztą Grudziądza. Do zobaczenia!